Witajcie, witam was w pierwszym odcinku z gry Granny. Muszę wam się przyznać, ponieważ nigdy w to nie grałem. O dobra, mam difficulty. O kurde. Jest to gra o takiej babci. Typowy horror, ja wam muszę się przyznać, że niestety w to nigdy nie grałem. Więc dzisiaj zagram sobie na easy. Znaczy grałem chyba w trzecią część, tam chwilę, nie wiem nawet ile mniej więcej. Dobra, grafika na fulla, lecimy. To się źle skończy. Więc tak, gram na easy, nie wiem, o co tu chodzi. Jakaś scena. No zobaczmy, na czym to polega, ta cała scena. No drzewa są tylko, to jest jakiś las. Grałem w te inne gry z tej serii, czyli na przykład Slendrina czy coś takiego, bo wiem, że to jest jedna seria. O kurde, była tam Slendrina, nie wiem, czy widzieliście. Jakiś dom. Widać, że Bydgoszcz. Widać, że twórcy mocno się wzorowali Bydgoszczą. Oczywiście ja... I to jest babulka. Oczywiście żartuję, do Bydgoszczy nic nie mam. Wręcz przeciwnie, Bydgoszcz piękne miasto. Tej pierwszy. Tutaj w ogóle są dni, to co my mamy? Tutaj jakaś latarka w ogóle leży. Chyba jakoś ciemno jest strasznie w tym domu. Tak się zastanawiam, czy na pewno włączyłem dobry difficulty. Flashlighting. Jakieś szafki. Leave his house. 5 days. O kurde. Idzie do mnie. Co ja mam zrobić? Dobra, idę w jakieś losowe miejsce. Co to jest? Car battery. Biorę. Da, tutaj. Aha, można normalnie przełamać. Nie wiem nawet, co to robi. Tu jakieś szafeczki jeszcze są. Zobaczę. Spark coś tam. Nie ma mnie. Jakieś mięso tylko tutaj jest. O kurde. W którym tu się kuca? O kurde, pod C. Gdzie ja jestem teraz? O dobra, zejście na dół. Idziemy na dół. W schowku nic nie ma. O!
O kurde. To co to jest? Zwykła szafka chyba tylko. No. Ojeju. Nie, ta gra będzie trudna. Nawet nie przeczytałem zasad, o co tu chodzi. Piękne życie. Ojeju. Dobra. No i mamy to dzień drugi. I z tego, co widziałem na tym, to chyba mamy tylko 5 dni. Czyli to wyjdzie na 5 prób, coś takiego. Teraz tędy wejdźmy. W szafkach mamy jakieś cutting pliers. Co to jest za dźwignia? O! I can sound here. Nie widzę nigdzie tej babci, bo to jest babcia. O kurde. Ale czysto tu jest. O, drzwi! O kurde, przeciąłem jakiś kabelek, uciekam stąd. Special key. Zaraz po to wrócimy. Tutaj robimy jakiś tutaj research mały. Nic tu nie ma. O, jest książka jakaś. Tylko wiecie, co ja myślę? Że tą książkę to może zaniesiemy, wiecie gdzie? Tam, gdzie było, że potrzebuję znaleźć jakieś miejsce. O tu.
Do you want to play hide and seek?
O, widziałem ją. Co to jest? O Jezu. Ale teraz nie będę ukrywał, wystraszyłem się troszeczkę. I goń mnie. <gasps> Dobra, nie zjadło mnie. <gasps> Nie! F? No, udało mi się. Co tutaj mamy? Co to zrobiło? Nie wiem. Jakiś część od shotguna.
I see you.
Znowu hałas, kurde. My chyba tutaj nie powinniśmy właśnie robić tego To nie byłem ja chyba. Nie wiem, czy to zanieść. Zejdźmy tutaj w ogóle na dół. Takarki. Co to jest? Single barrel shotgun. O! Shotgun, o.
Tutaj widzę coś. Cutting pliers. O kurde. Ona tam była. Cutting pliers to chyba to. Tak, to było cutting pliers. <gasps> Nie! Gram, przypominam, na najłatwiejszym trybie trudności. W sumie tam był chyba jeszcze jeden. Coś takiego. Idziemy tu. Opa. Co to za skrzynki? Coś tutaj jest? O, jest. Karteczka. Aha, dobra, to jakieś tutaj fabuła mnie. Ja wywalę to. O, babka może pójdzie sobie tam, a my wyjdziemy sobie tędy. Nawet nie wiem, gdzie my idziemy teraz. Uhuhu. Jesteśmy na dworze. Drzwi są zamknięte. O nie. To jest... A. To już chyba wiem, co się stanie, jak tych 5 dni nie przeżyjemy. Jakaś klapa w podłodze. O kurde. To jest jakaś woda. Dwa. Ale po co mi ten dwa? Aha, nie pozwolisz mi tego wziąć. Dobra. Dobra. Pójdźmy w ogóle w to miejsce, gdzie to coś się ruszało, bo ja nie wiem, czy ja to może wypuściłem, czy o co chodzi. O kurde. Goni mnie. Co to w ogóle tutaj jest? Need a spider key. Ty, ja wiem, gdzie jest ten spider key. Tu. A to jest special key. Kurde, goni mnie dalej. Dobra, najpierw pójdźmy na górę. Bo to, o właśnie, tutaj takie coś jest. Otwieraj. Teraz chyba na spokojnie możemy zejść na dół. I co? Gdzie to? O! Spider key! Tędy mogę przejść? Nie mogę. O. Coś mi się <laughs> tutaj niedobrego stało. To chyba tu. Boję się. Ale robię to dla was.
Cogwheel. Cogwheel. O kurde. A ja żyję normalnie. Pozdrawiam, arachnofobia. Arachnofobia mi powiedziała, że pozdrawia. Co to było? Nie widzę stąd. Nic tutaj nie ma. Nie wiem, idę teraz na górę. Gdzie jestem? Dobra, nawet nie wiem, gdzie ja, słuchajcie, jestem. Aha, dobra, już wiem, gdzie jestem. Dobra. Co mi tu? Hammer. Padlock key. A i master key. Tylko gdzie to wszystko może być? Ja wejdźmy tutaj może jeszcze raz. Dobra. Ojeju. Co to jest? Nie, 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 nie. Bo jakaś mina w ogóle była. Klucze potrzebuję. Chain cutter. Rusty padlock key. King lever. Spróbujemy stąd wyjść. I nie bo... O kurde! O kurde, o kurde, o kurde. A po co to? Mięso. Idzie, idzie, idzie. Idziemy tutaj do tej windy. O, 1 i 2. Tam była jakaś liczba 2, więc ją otworzę. Witch handle. Dobra, to weźmy sobie tego witch handlera. To ja mam pomysł, zaraz wrócimy po to mięso. Nie, mówię, arachnofobia, pozdrawiam. Więc tak, po mięso. Tylko po co to mięso? A może aby tego pająka jakoś uśpić, czy coś takiego. Jestem ciekaw, żeby się załógnę tego złego boksa wybrał. Możecie mi w ogóle dawać porady w komentarzach. Co tutaj trzeba robić. Do czego jest jaki przedmiot, bo zależy całej gry na pewno dzisiaj nie przejdziemy. Ja pierdolę.
Okej, jaki jumpscare. Ja chcę zobaczyć jeszcze w ogóle. Teraz jesteśmy obok tego, dobra. Hello, Screamer. O, co tutaj jest? Tutaj widzę jakiś on. O, w tym aucie da się schować. Okej, dobra babka idzie. I ona tam wlazła, to... I co? I co my z nią teraz zrobimy? Bo my coś tam... O kurde. Bo my coś tam włączyliśmy. Kliknęliśmy on. Zamknęliśmy jej drzwi, więc wyjść nie może. Co? Granny is gone is... Oho, my ją zabiliśmy. O kurde. To dobre. Dobra, chodźmy z tą korbką. Już nawet nie wiem, gdzie mamy iść. Chodźmy może na dwór jeszcze obejrzmy. To jaki dzwoneczek w ogóle gra? Okej, na dwór gdzieś wyszliśmy. Co to jest? O, to po to to było. Powiem wam, że tutaj troszeczkę mądre są te taktyki. Dajesz, jak tą grę się ogarnie, to raczej bardziej tutaj wiadomo co gdzie i... O, widzę młotek chyba. Tak, młotek. Więc wiem, gdzie młotka akurat użyć. A dwa razy tutaj, dobra, i chodźmy stąd. Chodźmy na górę, bo tam też były takie deski i chciałbym je też przeciąć. Póki Granny nie żyje. Aha! Place, idziemy. Tam mamy jakiś klucz. Co? Aha, tutaj jakieś rurki trzeba wyjąć. Ej, bo to się źle skończy zaraz i dla mnie. Aha. Ja wiecie, co ja teraz zrobię? Zrobię to tak tym młoteczkiem. Teraz chciałbym sobie przypomnieć tylko, gdzie są te cutting pliersy. Nie wiem w ogóle. Znaczy, no dobra, nieważne.
Dobra, nie ma tutaj. Ojeju. Czyli już wstała, jeśli mam rozumieć. Może tutaj coś jest? Ale co ten przycisk zrobił? Aha! Wheel crank. Nie wiem, po co mi ten wheel crank. Coś tam było, coś tam wyglądało. Wiecie co? Wskoczę jeszcze raz do tych kanałów. No, serio, babcia. Chciałem skoczyć jeszcze raz do kanałów, chciałem powiedzieć, ponieważ chciałem coś tam zobaczyć, ponieważ tam była taka kratka i chciałem zobaczyć, co do niej trzeba użyć. Pozbieram troszkę. Safe widziałem, że jest jakiś na dole, do którego chyba będzie potrzebny nam jakiś klucz, ale nie jestem pewien. Safe key. Czyli do tego jest nam potrzebny ten klucz. Dobra, wiecie, co ja zrobię? Bo ona schodzi tam, gdzie, co słyszy. Widzicie? Nie widzicie, ona mnie znowu goni. Bo mnie usłyszała. O tutaj. Car key. Klucz do samochodu, to wiem gdzie on. On na dół, na dół, na dół. Master key. No tak teraz. To. Ha, myślałem, że mogę normalnie autem pojechać gdzieś. Dobra, zostawiłem klucz. Słyszę, że idzie. Dobra, znowu ją sobie uśpimy. Dobra. Tak, my chyba możemy iść, my chyba nie musimy się na nią patrzeć. Ej, dobra, na dole było to. Dobra, chodźmy. Opsa, idziemy do tej kratki. Granny is gone for about 2 minutes. Lecimy. Co był za dźwięk? Man. Powiem wam, że tego miejsca ogólnie bardzo nie lubię.
Ale to jest kuźwa brzydkie. Tutaj coś jest, więc chodźmy tutaj. Co tutaj potrzebuję? Aha! Co ja niby tym odkręciłem? Kratkę tutaj! Ano? Chodźmy, zobaczmy, co my tutaj mamy. Melon. Ciekawe, co jest w środku tego melona. Chodźmy stąd może lepiej. Co ja mam zrobić z tym melonem? Ja wiem, ja go chyba... Tutaj w ogóle mam tego, jakieś dwa przedmioty. Ja wiem, co ja zrobię. Pójdę teraz na górę. Ja go zrzucę z samej góry. Bo ja tego melona chyba muszę rozbić, a nie oszukujmy się, z takiej wysokości melon powinien się raczej zbić. A, on żyje. Nie, ten melon chyba naprawdę jest jakiś super mega pro. Nie wiem, czy Granny już wstała, czy nie. Chyba raczej jeszcze nie. Ja biorę tego arbuza. Idziemy przez okno, bo to chyba tędy się idzie. Co? Ha? Playhouse key. Co to jest za kłódka tutaj? Aha, zębatki. Dobra, ja mam jedną. Idziemy, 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 idziemy. A, nie meat. O to. Mięso nawet nie wiem, po co jest. Chociaż wiecie, co ja zrobię? Zwrócę się i tak po to mięsko. Dobra, chodźmy sobie tędy. Dobra, idziemy. Ponieważ, aż. Ty, tam coś w ogóle jest. Potrzebuję młotka. To wiecie co, to załatwimy sobie też sprawę z tym młoteczkiem.
Bo nie będę ukrywał, wydaje mi się, że to może być nawet mądre rozwiązanie, tylko... Tak, zrobiłem hałas. Więc babcia będzie tam szła na pewno. O kurde. Birdseed. Ale nie wiem, po co mi ten birdseed, więc go nie biorę. Wywalamy tutaj młotek, idziemy teraz po mięsko i wiecie, gdzie ja pójdę? Tam, gdzie otworzyłem drzwi tym specjalnym kluczem. Ponieważ tam mi się wydaje, że tam mogę użyć to mięsko, ponieważ nie widziałem nigdzie innej lokacji na użycie mięska. Nie no, zajebista pułapka, powaga. Więc chodźmy tutaj, zamknijmy sobie drzwi. A może tutaj coś jest? Ej. O, jest! Cogwheel. Tak, to najpierw zanieśmy sobie jeszcze to mięsko. Talerz, a tam jest pająk, o kurde. A tu mięsko i my możemy teraz tutaj iść. Wrench. On mi się chyba na razie nie przyda, dlatego na razie go nie dotykam. Cogwheel. Co to to? Aj, Granny. Nie wiem zanieść tego cogwheela. A tutaj coś jest? You need a weapon key. O kurde, klucz do broni.
I see you.
Dobra. Powiem wam, że jak my będziemy mogli sobie tak o zabijać babcię, no to to będzie dobre akurat. Więc tak, mamy ten playhouse. Co to jest za klucz? Weapon key. Man. Dobre. Zawołałem babkę tutaj w ogóle. O, jeju. Weźcie, ludzie. To nie było funny. Okej, o, mój piesełek przyszedł. Moje malutkie piesie, tak.
Poszła. Dobra, to tutaj. Crossover. O kurde, shot. O, idzie. Czekajcie, zobaczymy, jak to działa. Ale ona jest wolna w ogóle. Pa! Granny is gone. O kurde. Ty, to wiecie co? Zobaczę, ponieważ wiecie, co ja tam widziałem. O właśnie. Czy mogę na przykład tą strzałą tak... Tego bym się nie spodziewał. Dobra. Ten śrubokręt, słuchajcie, ja wiem, gdzie mam z nim iść. Dobra. Więc teraz idziemy z nim do tego miejsca. Do tego, w którym się tam za pierwszym razem ukrywaliśmy przed nim. W ogóle jestem ciekaw, czy ta babka może... Czy to, ja to będę nazywał Spider Babcia. Czy ona może mi dać jumpscare, czy nie. O tu właśnie. Padlock key! I to wiecie co, to ja mam już chyba nawet ending. Został mi tylko mastery key, a on jest w samochodzie. O tu jakby ktoś się pytał, o tu będzie, o. Więc ja już mam ending. Endgame. Dobra, wywalamy, idziemy szybko po ten klucz do zamka, czyli mastery key. Ponieważ pamiętam, że go trzeba było tam użyć. Lecimy, udało się. Nikt się tego nie spodziewał. Uuu, jest. Koniec. O, jeszcze mnie wciągnie na koniec. Więc to był pierwszy odcinek z Granny. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to strzelcie łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli będziecie chcieli, abym ograł sobie normala. 5 łapek i lecimy. I tak zrobię to pewnie szybciej, więc to było tyle. Siema.